Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert, ze mną Jaś Kapela, witaj.
Cześć.
Dobrze, Jasiu, co się wydarzyło przed w ogóle twoim programem Zadymą z y, papieżem Polakiem, bo z Jackiem Murańskim miałeś starcie, że tak powiem, w toalecie, w kibelku.
<laughs> No tak, no bo nie lubię typa, no. Uważam, że doprowadził do śmierci swojego syna, będąc patriarchalnym, toksycznym ojcem. I to mu powiedziałem. No i nie podobało mu się to, no. Czekam.
Ja, czy teraz mu tak powiedziałeś? A co dokładnie mu powiedziałeś?
Tak, tak. No, że za swojego syna. E, czekam na badania toksykologiczne, które miał pokazać i których nigdy nie pokazał.
Szacun za odwagę.
I, i pewnie nigdy nie pokaże, gdyż wiadomo, że Mateusz miał problemy z opium i nie tylko, i innymi różnymi substancjami i nawet wiem to ja, nie znając go jakoś bardzo dobrze, <laughs> ale znam, znam go wystarczająco dobrze, żeby wiedzieć, że pierdolenie o bezdechu sennym jest po prostu pierdolenie i Jacku, musisz zmierzyć się z tą odpowiedzialnością, że swoją sytuacją i swoją e, byciem ch...
Nigdy nie pokażę. Ale, zna, ale znasz temat, co?
zabiłeś swojego syna i przykro mi to mówić, ale musisz się zmierzyć z tą odpowiedzialnością.
No i podejrzewam, że Jackowi ta, y, te twoje słowa gorzkie nie spodobały się za bardzo.
No nie, nie sądzę, żeby to zrozumiał tak.
No i dobra, i co Jacek zrobił wtedy, jak ty te słowa wypowiedziałeś?
No coś tam na mnie ruszył, że nie chciał ze mną mieć konfliktu, ale bla, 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 bla.
No dobra, i byliście w toalecie, co tam się wydarzyło, bo widziałem, że Jacek chce tam, że tak powiem, wymierzyć sprawiedliwość. Może źle to zinterpretowałem, ale tak mi się wydawało. No i ochroniarze cię tam trzymali. Jak tam, jak tam sytuacja wyglądała w środku, w, to, w toalecie?
No nijak, no ja po prostu powiedziałem, co myślałem, a ochroniarze nas trzymali, no i tyle się wydarzyło.
Ale ciebie trzymali, żeby Jacek cię mógł uderzyć, czy jednak was zabezpieczali? Czy jednak tak to wyglądało, żeby...
No tak, tak, żeby Jacek mnie nie zaatakował, no.
Żeby nie zaatakował? Bo ja, ja to zinterpretowałem tak, że ja, oni cię trzymali, żeby Jacek cię mógł właśnie okładać tam, bo on wszedł za tobą do toalety.
Tak, tak. Nie, nie, nie było nic takiego. No.
Okej, okej, czyli dobrze. Czyli ja źle zinterpretowałem i przepraszam tutaj, przepraszam ochroniarzy, których tutaj, których, które pomówiłem.
E, tak, bronili mnie ochroniarze przed atakiem Jacka, któremu mówiłem prawdę. <laughs>
Okej, a jakby nie było ochroniarzy, to byłoby grubo?
Nie, ja jestem gotów na walkę z Jackiem Murańskim w M M A, trzy rundy po trzy minuty. Zapraszam.
A wracając do tematów y, używek, yy, bo taki poruszyłeś, no to ty jesteś ekspertem w tym temacie, to już nie ukrywałeś niejednokrotnie.
No. I tak, tak, oczywiście jestem.
No i dzisiaj chyba też jesteś w wybornej formie, Jasiu, jeśli chodzi o takie tematy.
No bo tam bimber jest trochę lali na, na zapleczu, no więc trochę ten... Się napiłem, jak często urodziny są Jacka, nie tego innego. <laughs>
<laughs> Ja, ale ten, ten też miał niedawno urodziny. O, Maria, Marianna Schreiber okłada y, Jówko chyba. O Jezu, znokautowała go.
Marianna Schreiber znokautowała Jówko.
No, no, bo no czemu mnie to nie dziwi? No. <laughs> To by nie zgotał, na, przecież nawet z e, m, tym Jackiem, Big Jackiem przegra Jówko, no.
Dobra, Jasiu, powiedz mi... Tak zakładasz?
Tak.
Dobra, Jasiu, y, miałeś jeszcze face to face z papieżem Polakiem, oblałeś go tam pastą do zębów i zasugerowałeś, że ma nieświeży oddech.
Tak mi się wydaje, no.
A byliście na tyle blisko, żeby poczuć, że ten oddech jest nieświeży?
<laughs>
Czy jak?
Ale jego dziewczyna do mnie macha hej, hej, więc... E, <laughs>
Więc?
e, więc nie wiem.
A to są jakieś zaloty, tak? A że teraz macha?
No teraz to nie, ale wcześniej tam
Okej, dobra. No i tam też się pobiliście, dostałeś liścia od niego, a potem e, rzuciłeś się, żeby go obalić. No i poczułeś tego liścia, czy raczej taki słabszy był? Jak to, jak to, jak to odczułeś?
coś tam poczułem, no jednak ten. No ale nie, <laughs> nie jest to dla mnie przeciwnik.
Ja, ja, ja się to jesteś ciężkim rozmówcą dzisiaj.
No, no, no poczu, poczułem, ale
Zawsze, zawsze jesteś wygadany. Nie chcę powiedzieć elokwentny, czasami się zdarza, ale zawsze jesteś wygadany. Merytoryka jak, na, jakimś, na jakimś poziomie jest.
może, może za dużo bimbru jednak.
No właśnie tak, tak mi się wydaje. Ale tylko bimber, czy jeszcze coś innego było konsumowane?
Nie, tylko bimber, no. Piwko jeszcze wypiłem. <laughs>
Czyli przygotowania do walki idą pełną parą, tak?
No nie planowałem pić, ale no, to jest taka sytuacja, że po prostu no ciężko, ciężko wytrzymać.
Dobra, Jasia, powiedz mi, zdecydowałeś się, żeby wypowiedzieć te słowa w, w kierunku Murańskiego po wypiciu tego bimbru, czy przed wypiciem tego bimbru też byś był e, skory do takich wyznań?
Myślę, że przed wypiciem bimbru też bym skory powiedzieć mu prawdę, ale nie miałem okazji <laughs> jakoś. Nie wiem, czemu nas nie łączą na panelach w tym...
Ja myślę, no ja myślę, że właśnie... Ja myślę, o, tutaj gorzka prawda dla Jasia.
<laughs> Tak? Ja? A ty? Chcesz być dupę? No, zapraszam, zapraszam by cię w dupę mnie. No chodź, chodź, chodź tutaj w dupę być. No, z... zapraszam, zapraszam. No chodź, chodź, chodź. No chciałbyś, tak, tak? No, zapraszam, ku... No to dawaj, to dawaj, dawaj. Czekam, czekam. No. No chodź, no, no chodź.
Wy teraz nie, wy teraz nie widzicie, ale tutaj jest z piętnaście osób i się na nas patrzą, nie?
No normalnie, no zapraszam.
Szoł, czuję się jak małpa w cyrku.
<laughs> No zapraszam do jeb... Taki k***a, jesteś sprytny, to k***a, zapraszam, no. No. <laughs>
No i sympatycznie.
O, ble, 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 ble.
I sympatycznie, Jasiu, co?
No, jakaś k***a się do mnie odzywa, no to, przepraszam, nie, to jest złe słowo. Jakaś pis... Jakiś śmieć, jakieś gówno? <laughs> No witam, witam, zapraszam. No, a co? A co na zewnątrz? A po co na zewnątrz? O, o, o. O, tacy jesteście odważni, tak? No, chodźcie tutaj, no. No, chodźcie na kamerę, no czemu, czemu się wstydzicie? Czego się wstydzicie, no? No chodźcie, no. <laughs>
Znaczy dla mnie to jak chcecie, to luz, nie?
Chodźcie przed kamerę, no, jak tacy jesteście dzielni.
Tylko, tylko przed kamerą, nie? Bo ja będę miał content przynajmniej.
No to chodź, no chodź, chodź. No chodź, no chodź.
Znaczy ja mam luz, ja mam luz.
No chodź.
Bo tutaj się robi już niebezpiecznie, moi drodzy. Ej, serio, to będzie spina, zaraz pokażę wam, moi drodzy.
No dawaj, dawaj.
Pokażę. Bo tutaj jakieś dymy. Albo... To się będą bić, czy nie? Nie wiem, moi drodzy, co tu się będzie, co się będzie działo. Dam mikrofon.
Masz jakiś problem?
Dobra, już nie róbmy takich rzeczy, już, już nie. A to czemu wy macie konflikt?
Nie wiem, ja nie znam tego, tej pi...
Się nie spina. No dobra, no to co mogę zrobić? Co mogę wam powiedzieć, moi drodzy? No, takie życie w tym świecie, moi drodzy. Nic, no chyba będę kończył. Nie chcę mi się już tego pokazywać, bo to nie ma sensu. Także trzymajcie się. Puszczę wam w ogóle teraz ten fragment z Murańskim, także oglądajcie. Panie, nie, pan. Czyli Jacek chce, żeby trzymali Jasia Kapelę. Jaś, Jacek chce, żeby trzymali Jasia Kapelę. Tak, trzymajcie go, trzymajcie Jasia Kapelę, nie, żeby Jacek mógł bić. Dobrze, Jaca. Dobrze, Jaca. Dobrze, Jaca. Dobrze, Jacek. Będzie do sądu, Jaca. Będzie do sądu. Nie, Jaca? Nie?